Cześć, witajcie, z tej strony Domi. Witam was na kanale Sajmon 12, najlepszym kanale w Polsce. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Wbijamy 900 subskrypcji, a do końca roku wbijamy 1000 subskrypcji, a na 1000 subskrypcji farbuję się na fioletowo. Więc wbijajcie, zostawiajcie. No i tak. To jest pierwszy taki jakby nowej serii początek. Jeśli wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. Jak zostawicie łapkę w dół, to się też nie obrażę, jak wam się nie będzie podobać, bo ja wiem, co jest dobre na tym kanale, więc wrzucam materiały takie, które moim zdaniem są dobre. A nie, że byle co, jak niektórzy wrzucają, że zapchać dziurę, jak robią codziennie odcinek, czyli daily. I to taki pierwszy odcinek newsa informacyjnego. W podobnym sensie coś tam było. Miał być w innym formacie, miałem w planie zrobić. Ale ten format, co miałem zrobić w planie, zrobię za drugim razem, jak będzie nowe jakieś fajne ciekawostki ze świata. Więc ostatnio, w piątek było Fame MMA. To jest pierwszy temat. Drugi temat to jeszcze będzie drugi temat, ale to później, na razie zajmiemy się Fame MMA. Odbyły się fajne, efektowne walki, był knockout fajny. I zaczniemy od omawiania walki wieczoru Amadeus Ferrari kontra jego przeciwnik, czyli Szczurek Łaszczyk. No i Ferrari by prawie wygrał, gdyby sędzia nie przerwał walki. Przerwał 8 sekund już tak przed końcem. Ja tą galę oglądałem. No i przez to Ferrari przegrał tą walkę w MMA, aby wygrał. Bo pierwszą i drugą rundę moim zdaniem wygrał. No i w trzeciej przegrał pod koniec, bo Łaszczyk zaczął go tłuc w parterze. No. Możecie sobie obejrzeć. Właśnie tutaj znalazłem na TikToku fragment końcówki. Koniec. Tak się zakończyła ta walka. No, Ferrari się coś z nim nie zgadza i mówi, że to wina sędziego, że przegrał, że Łaszczyk dostał wygraną w prezencie od sędziego. No. I podobno mają, jak mówił w wywiadzie, mają zapisaną w kontrakcie klauzulę, że mogą zrobić rewans, tylko nie w MMA, tylko w K1. No, Ferrari nie chce w K1. Chciałby rewans znowu w MMA, bo wie, że w MMA na pewno wygra tym razem. Chyba że znowu sędzia przerwie. No, więc taki był pierwszy temat o Fame MMA. Zajmiemy się drugą walką omawianiem, bo tak naprawdę chcę omówić trzy walki z tych wszystkich, bo tylko te trzy mnie najbardziej interesowały. Drugą walką jest walka Boxdela kontra Jóźwiaka.
Boxdel Jóźwiak. Jóźwiak nie wyszedł do trzeciej rundy, zawalczyli dwie rundy w tej klatce zemskiej i Jóźwiak nie wyszedł do trzeciej rundy. Taka jest słowa sędziego. A Jóźwiak w wywiadach mówił coś innego. Mówił, że się nie poddał. Zaraz zobaczymy, to jest wywiad Jóźwiaka u Mateusza Kaniowskiego. Jóźwiak mówił, że się nie poddał. I sędzia go źle zrozumiał, bo niby ochroniarz co miał na twarz wyjął z tą szczękę sztuczną. No ale jaka jest prawda, nie dowiemy się, ale ja bardziej bym wierzył właśnie sędziemu, że jednak Jóźwiak tutaj chciał oszukać i obwinić wszystko Fame. Że to ich wina, ale dobra, zobaczcie sobie, jak to wyglądało mniej więcej.
Nie, co jest? Paweł Jóźwiak pokazuje, że chce walczyć. O co chodzi? Moim zdaniem, czy to jest koniec? Paweł Jóźwiak pokazuje, że chce walczyć, nie wie, o co chodzi. Tutaj sędzia kazał zakończyć pojedynek.
Ale pytał, było zapytanie ze strony sędziego Piotra Jarosza, czy to jest koniec walki. Pokazał, że nie chce walczyć. Później wkładając ochraniacz do ust, no właśnie, to jest takie dziwne trochę zachowanie.
Sytuacja, nie wiem, czy to nie jest jakieś zagranie tutaj.
Zobaczymy, zobaczymy. O, widzimy, że kiwnięcie głową, że nie chce przystępować do trzeciej rundy. Wtedy skrzyżował ręce sędzia Piotr Jarosz.
Wyraźnie zaakcentował. To na prawie Piotr Jarosz.
I pokazuje, że jednak chce walczyć.
Tak, ale...
Tak, no najpierw pokazał, że nie, więc sędzia przerwał.
Słuchajcie, ciężko interpretować teraz, bo Paweł Jóźwiak...
Dobra, mniej więcej tak wyglądało. To dobra. Teraz zobaczmy wywiad.
Mateusz Kaniowski, razem ze mną Paweł Jóźwiak, cześć.
Chciałem powiedzieć, że mówiłem, że daję tylko jeden zbiorowy wywiad, ale z uwagi na to, że Mateusz jako jedyny we mnie wierzył, cały czas był obiektywny i mnie wspierał, jak tylko mógł, to robię tutaj wyjątek i cofnąłem się z szatni i przyszedłem tutaj właśnie dla niego, także chciałem Ci z tego miejsca serdecznie podziękować.
Dziękuję. Jesteście zawodnikami porówno, nie ma znaczenia, kto jest skąd. Paweł, co się wydarzyło w twoim głowie na tym końcu? Ja zaraz powiem, jak to wyglądało z perspektywy widza, komentatora, natomiast wiem, że ty inaczej to wszystko widzisz.
Nie no, widzę inaczej, bo ja nigdy bym się nie poddał, tak? Bo to jest taki jestem wychowany i tak dalej, że poddać się to dla mnie jest najgorsza w honorze. Ja mogę tam zdechnąć w tej klatce, zżygać się za przeproszeniem, zemdleć, ale na pewno nie poddać się. I było tak. Po pierwszej rundzie sędzia Jarosz się pyta, czy chcę walczyć. Mówię tak, walczymy. Po drugiej rundzie pyta mnie się, czy chcę walczyć. Ja mówię tak, odwraca się do Boxdela, coś tam gada, odwraca się do mnie i zobaczy, że trzymam szczękę w ręku. W ręce i mówi, że przerywa walkę. Że nie ma chęci. Ja mówię, czemu? Że ja chcę walczyć.
Natomiast z mojej perspektywy widziałem Powtórki. Wyglądało to tak, że sędzia zapytał: Paweł, walczysz? Popatrz na mnie proszę. I ty pokazałeś nie. W tym momencie pokazał stop, a ty wtedy włożyłeś po jakichś 2 sekundach.
Nawet tłumaczył i to będzie pewnie słychać na kamerze. Paweł, przerywam walkę dlatego, bo nie włożyłeś szczęki. To jest dla mnie sygnał, że nie chcesz walczyć. Wcześniej mi się pytał, powiedziałem, że chcę walczyć. Tak?
Na pewno kiwnąłeś głową, że nie. Jestem przekonany, no bo widziałem to na powtórkach. Natomiast też rozumiem twoje rozgoryczenie, czyli ty uważasz, że czemu kiwałeś, to nie?
Kiwnął głową, że nie, to chyba 2 sekundy później by nie było rozgoryczenia, że walka jest przerwana, tak?
No właśnie ja cię pytam, bo tutaj widzisz, z jednej strony ktoś może uważać, że nie chciałeś walczyć, dlatego tak kiwnąłeś i potem pokazałeś, że jednak chcesz, będzie kontrowersyjnie.
Kiwać głową ogólnie, bo byłem...
Dobra, tyle tych wywiadów, wystarczy początek wywiadu. Teraz trzeba zająć się, żeby szybko się sprężyć, trzecią walką, czyli walką Alana Kwiecińskiego, Wiewióra i nokautem.
Jeżeli teraz Alan pośle go na deski, będzie...
I zobaczył niebo Wiewiór.
Która przechodzi do historii latające kolano!
Najlepsza walka Alana Kwiecińskiego moim zdaniem w swojej historii.
Alan Kwieciński!
Ależ potężny nokaut! Myślę, że to jeden z największych nokautów Federacji Fame MMA! Najlepszy
Najlepszy nokaut w historii Federacji Fame!
Latające kolano! No leży nam jeszcze na macie. Wiewiórka, mam nadzieję, że nic tam poważnego się nie stało.
Ten nokaut obiegnie cały internet. Alan wykorzystał chwilę. Alan wiedział, że Wiewiór jest zamroczony, że nie wie, co się dzieje.
Idzie za ciosem.
Jeżeli teraz Alan...
Moim zdaniem też to był najlepszy knockout we Freak Fightach w ogóle, no i w ogóle też w całym Fame. Więc taki nokaucik padł. Dobra, to się tym zajęliśmy. To jest ogarnięte mamy i teraz Mortalcio i Kartoni zerwali romans z Kingą Banaś. Tu mamy film Matera, który był w pierwszym sezonie Twoje 5 minut, więc pozdrawiam cię, Mater. Chłopak Murcix. On tutaj analizował.
I tyle. No, słyszeliście ten dźwięk?
Bo Kartoni z Mortalciem nagrali wspólny film, w którym to ogłosili, że już nie są razem.
Byliśmy ze sobą 5 lat, było naprawdę bardzo piękne. Te lata były dla nas bardzo rozwojowe.
To była moja decyzja, żeby zakończyć ten związek.
A wiesz, jakie są pogłoski?
Nie.
Jakie są teraz te spekulacje na Twitterze? Że to Kinga Banaś rozwaliła im związek.
Tak? Co ty gadasz? A czemu są takie spekulacje?
Bo Mortalcio był na odcinku Psiarki.
Ej, widziałem ten odcinek dzisiaj.
Tego wbijania na internet.
Ale bo tak widzowie napisali, a widzowie już dobrze pisali właśnie, że oni nie są razem. Ja w to nie wierzyłem. Ja Jestem teraz top G i trzeba po prostu żyć dalej, nie? Będziesz Gen Z teraz.
Wydaliśmy ze sobą.
Albo ej, bo wy piszecie co, ciekawe co z chatą będzie, a co oni we dwójkę wzięli chatę? Czy o co chodzi? Oni wynajęli razem mieszkanie, dom? Tak? Ja pierdolę! Ajajajajaj, dobra! To ja w sumie na miejscu, to ja też bym tam płakał, tu można byłoby mnie dorysować, że coś takiego się stało. No właśnie, ale będzie ten rok szalony. Mhm, moi drodzy, sprawdzamy to. Show, ja to już zrobię show po prostu. Tak naprawdę na żywo bym mi powiedział tak. Siemaneczko Kinga, siema Mortalcio. Ale tutaj.
Co ja tu robię? Zmuszają mnie do tego, naprawdę. To nie jest drugi film od rząd, kiedy będę pił alkohol, na pewno nie.
I chciałam
4,51? Dobra, jasna sprawa, jasna sprawa.
Rzeczy piernikowe i to
Ej, coś tam jest, coś tam jest. Okej. Chyba gadają tylko. Ej, może... Jest przytulas czy nie? Ej, patrz, jak bardzo zbliżyli głowy do siebie. Dobra. Także, moi drodzy, zbija piątkę z nią. No to dalej idziemy do mnie do chaty i będzie też fajnie. Ej, faktycznie, patrz, Mortalcio jest cały czas obok przypadkowych rzeczy. Ej, dobra, ja chcę zobaczyć później, co piszą. To jest za dużo, jak za dużo. Wujek Luki powiedział, że Mortalcio podoba się Kindze, ale to wcześniej powiedział. Grubo. Zaplanował? Tak coś czułem. Ło? Ło? O! Nie, dobra, no kurwa, no. Ja jestem pewien, że to jest prawda jednak. To jest prawda, ja już to widzę. Co ty gadasz za głupoty? Ja po prostu filmik włączyłem. Ja tylko filmik włączyłem. Ej, widzowie, musicie mnie... Zachowajmy to dla siebie. Miłujący. Tak, tak mi powiedziała, patrz. Bo ta bluza...
Dobra, to było na tyle, więc możecie sami snuć, czy naprawdę, moim zdaniem nie, moim zdaniem Mortalcio nie jest z tą Kingą Banaś, bo jest też dużo rzeczy, które przeczy. Wujek Łuki gdzieś tam się wypowiedział, napisał, że to jest nieprawda, a tak to jakby wyszło, że to jest jednak prawda, to by wtedy okazało się, że wujek Łuki kłamał. Ale wątpię, żeby coś takiego zrobił i zaryzykował z takim kłamstwem. Więc to na tyle. Pamiętajcie o łapce u góry i subskrypcji, jeśli chcecie takich więcej jakichś newsów, to zostawcie łapkę u góry i subskrypcję. Nerka.